Jeśli lęk przejął twoje serce, jeśli strach budzi cię w nocy, jeśli ciemność szepcze kłamstwa o tym, że jesteś sam, zatrzymaj się teraz. To, co zaraz usłyszysz, może zmienić wszystko. Jedna modlitwa, jedno poświęcenie, jedna chwila z Niepokalaną i lęk ucieka jak cień przed świtem. Witaj, przyjacielu. Jestem Adam Marian Kolbeński, posłaniec tego kanału i duchowy uczeń świętego Maksymiliana Kolbe, męczennika miłości, który w najciemniejszej godzinie ludzkości wybrał światło. Dziś nie przyszedłeś tu przypadkiem. To światło cię przyprowadziło. To modlitwa, która czekała na ciebie, zanim jeszcze poczułeś strach. Zapraszam cię do głębokiej, uzdrawiającej modlitwy, takiej, która otwiera drzwi tam, gdzie wydawało się, że są mury. Modlitwy, którą święty Maksymilian Kolbe odmawiał w celi śmierci, gdy inni tracili nadzieję, a on śpiewał hymny, bo wiedział, gdzie jest wiara. Tam nie ma miejsca na lęk. Gdzie jest Niepokalana, tam ciemność milknie. Dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj. Dziękuję za Twoją obecność, za Twoje serce otwarte na łaskę. Niech Twoje serce będzie światłem. Zasubskrybuj, aby nieść dalej tę modlitwę, bo kiedy Ty się modlisz, ktoś inny też dostaje odwagę. Módlmy się razem. Święty Maksymilian Kolbe powiedział kiedyś słowa, które brzmiały jak proroctwo. Lęk to cień nieobecności Boga, ale gdy wejdziesz w światło Maryi, żaden cień nie może przy tobie pozostać. Te słowa wypowiedział w Niepokalanowie, gdy budował duchową twierdzę modlitwy pośród nadchodzącego chaosu. Wiedział, co nadchodzi. Wiedział, że świat zapłonie, ale on nie budował z kamienia. On budował z wiary. Kiedy patrzysz na życie Kolbego, widzisz człowieka, który przekształcił każdy lęk w akt miłości. Bał się bólu, ofiarował ból. Bał się samotności, oddał swoje życie za innego człowieka. Bał się ciemności, zapalił w niej tysiące świec przez swoje słowa, swoją obecność, swoją konsekrację Niepokalanej. On nie uciekał przed strachem, on go przemieniał. Dzisiaj, w tej chwili, ty też możesz to zrobić. Możesz wziąć swój lęk, ten największy, ten najbardziej paraliżujący i położyć go u stóp Maryi. Nie musisz go zrozumieć, nie musisz być doskonały. Musisz tylko powiedzieć: Niepokalana to jest moje, teraz niech będzie twoje. I zobaczysz, jak ciężar znika. Kolbe nauczył nas, że lęk nie jest grzechem. Lęk to po prostu pytanie, które czeka na odpowiedź, a odpowiedzią jest zawsze jedno imię – Maryja. Ona jest matką, która nie pyta, dlaczego się boisz. Ona po prostu bierze cię za rękę i prowadzi do światła.
Tam, gdzie jest jej obecność, lęk zamienia się w pokój. W Auschwitz, w celi głodowej, otoczony umierającymi ludźmi, Maksymilian Kolbe nie krzyczał, nie płakał, nie błagał o litość. On śpiewał. Śpiewał hymny do Maryi. Śpiewał, jakby był w katedrze, a nie w piwnicy śmierci. I ci, którzy go słyszeli, mówili później, myśleliśmy, że to anioł, bo w jego głosie nie było lęku, był tylko pokój. Co to oznacza dla ciebie dzisiaj? Oznacza, że twoja sytuacja, choćby nie wiem jak ciemna, nie jest w stanie zgasić światła, które niesie modlitwa. Kolbe wiedział, że lęk żywi się ciszą, żywi się izolacją, żywi się myślą, jestem sam. Dlatego on nie milczał, dlatego modlił się głośno. Dlatego niósł nadzieję nie tylko dla siebie, ale dla każdego, kto go słyszał. Ty też możesz to zrobić. Możesz odmówić tę modlitwę głośno, choćby szeptem. Możesz powiedzieć imię Maryi, gdy budzisz się w środku nocy z sercem pełnym strachu. Możesz zapalić świecę i powiedzieć: Niepokalana, prowadź mnie, i coś się zmieni. Może nie od razu wszystko, ale coś w tobie pęknie, ta skorupa lęku, i światło wejdzie. Kolbe uczył, że konsekracja to nie rytuał, to relacja. To oddanie siebie komuś, kto kocha cię bardziej niż ty sam potrafisz. To zaufanie, że Maryja wie lepiej, jak cię uratować, niż ty sam. I kiedy to zrobisz, kiedy naprawdę oddasz jej swój lęk, zobaczysz, że on nigdy nie był tak wielki, jak ci się wydawało. Są słowa świętego Maksymiliana, które przeszywają każdą ciemność. Nie bój się, Niepokalana już wygrała twoją bitwę. Te słowa napisał w liście do swojej matki, gdy był chory, słaby, prześladowany. Ale w jego sercu płonęła pewność, która nie pochodzi z tego świata. Pewność, że Maryja nie pozwoli ci upaść. Kolbe rozumiał coś, czego świat nie potrafi zrozumieć. Że wiara to nie brak lęku, ale obecność większej miłości. Że odwaga to nie brak strachu, ale decyzja, by iść naprzód mimo niego. Że pokój to nie cisza wokół ciebie, ale cisza w tobie, tam, gdzie mieszka Bóg. I że Niepokalana jest mostkiem między twoim sercem a tym pokojem. Dzisiaj zapraszam cię, byś spojrzał na swój lęk inaczej. Nie jak na wroga, ale jak na posłańca, pytającego cię, czy naprawdę wierzysz, czy naprawdę ufasz, czy naprawdę oddałeś wszystko Niepokalanej? Bo jeśli odpowiesz tak, naprawdę z całego serca, lęk nie będzie miał już czego się trzymać. Maksymilian Kolbe nie pokonał śmierci przez swoją siłę, pokonał ją przez swoją konsekrację, przez to, że powiedział: ja nie należę do siebie, należę do Niepokalanej. I w tej chwili stał się niezniszczalny. Bo jak można zniszczyć kogoś, kto już oddał siebie Bogu? Ty też możesz to powiedzieć. Dzisiaj, teraz. Kiedy święty Maksymilian Kolbe zakładał rycerstwo Niepokalanej, wiedział jedno, że walka którą toczy ludzkość, nie jest walką polityczną ani ekonomiczną. To walka duchowa, walka między światłem a ciemnością, między wiarą a lękiem, między miłością a nienawiścią. I że w tej walce Maryja jest generałem armii światła. On sam pisał: niepokalana jest tajna bronią przeciw każdej ciemności. Nie mówił o magii, mówił o mocy poświęcenia, o mocy, która rodzi się, gdy przestajesz walczyć sam, a zaczynasz walczyć z nią. Gdy przestajesz polegać na swoich siłach, a zaczynasz ufać jej łasce. Gdy przestajesz trzymać się lęku, a zaczynasz trzymać się jej płaszcza. Wiesz, co dzieje się, gdy oddajesz swój lęk Niepokalanej? Ona go nie niszczy, ona go przemienia, zamienia go w dar, w lekcję, w moment, w którym stajesz się silniejszy niż byłeś wczoraj. Bo lęk, który został poświęcony, przestaje być ciężarem, staje się schodkiem do nieba. Kolbe to wiedział, dlatego nie modlił się o to, by nie odczuwać strachu. Modlił się o to, by w strachu widzieć Maryję, by w ciemności czuć jej rękę, by w samotności słyszeć jej głos. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś, ja jestem z tobą. I to wystarczyło. To wystarczy także tobie. Teraz zamknij oczy na chwilę. Jeśli możesz, połóż rękę na sercu. Poczuj, jak ono bije. To bicie to dowód, że żyjesz, że jesteś tu, że Bóg jeszcze nie skończył swojego dzieła w tobie. Każde uderzenie serca to szept. Jeszcze jesteś, jeszcze masz czas, jeszcze możesz się zmienić. Oddychaj głęboko, naprawdę głęboko. Wciągnij powietrze tak, jakbyś wciągał światło, bo tak naprawdę jest. Każdy oddech to dar, każdy wdech to nowe życie, każdy wydech to puszczenie tego, co cię uwiera. Oddychaj i pozwól, by lęk, ten wielki, ten mały, zaczął się rozpuszczać. Pokój nie przychodzi z zewnątrz. Nie znajdziesz go w wiadomościach, w cudzych słowach, w zmianie okoliczności. Pokój mieszka w tobie, głęboko, tam, gdzie Bóg cię dotyka, tam, gdzie Niepokalana czuwa, tam, gdzie żaden lęk nie może wejść, bo światło jest silniejsze niż ciemność. Powtórz za mną w myślach lub szeptem. Puszczam, puszczam lęk, puszczam kontrolę, puszczam potrzebę, by wszystko rozumieć. Niepokalana, weź to wszystko. Ja tylko chcę czuć pokój. I pozwól, by te słowa zabrzmiały w tobie jak dzwon, jak echo modlitwy, która się już rozpoczęła. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na progu ciemnego pokoju. To pokój, w którym trzymasz swoje lęki. Wszedłeś tam wiele razy. Znasz każdy kąt, każdą rysę na ścianie, każdy cień. Ale dzisiaj nie wchodzisz tam sam. Dzisiaj przy tobie stoi Maryja. Ona trzyma świecę i mówi, nie musisz tam wracać, ale jeśli chcesz, pójdę z tobą. I wiesz co? Kiedy ona wchodzi z tobą, Ten pokój zmienia się. Światło świecy dotyka ścian. I widzisz, że to, co myślałeś, że jest wielkie, jest małe. To, co myślałeś, że jest niezniszczalne, jest kruche. To, co myślałeś, że jest prawdziwe, jest tylko cieniem, bo w świetle Maryi nie ma miejsca na kłamstwa. Święty Maksymilian uczył, że każdy lęk to nieprawda. To kłamstwo, które szatan szepcze do serca. Kłamstwo, że jesteś sam, że nie ma nadziei, że nic się nie zmieni. Ale prawda jest inna. Prawda brzmi, nie jesteś sam. Jest nadzieja. Wszystko może się zmienić. I prawda ta mieszka w sercu Niepokalanej. Więc teraz, w tym momencie pozwól, by światło Maryi dotknęło każdego lęku, który nosisz. Nie musisz wymieniać ich wszystkich, nie musisz ich rozumieć. Po prostu pozwól, by ona je widziała. Bo kiedy ona widzi, ona już działa. Kiedy ona dotyka, lęk zaczyna topnieć jak śnieg w słońcu. Konsekracja to nie rytuał, to akt zaufania tak głęboki, że zmienia wszystko. To moment, w którym mówisz: Niepokalana, nie jestem wystarczająco silny, by pokonać ten lęk sam, więc oddaję Ci siebie, całego, z moją słabością, z moim strachem, z moim bólem. Weź mnie takim, jakim jestem. Święty Maksymilian Kolbe konsekrował się Maryi, gdy miał zaledwie kilkanaście lat. I od tego momentu jego życie przestało należeć do niego, należało do niej. I dlatego, gdy przyszła ciemność, naprawdę straszliwa ciemność, on się nie załamał, bo nie stał sam. Stał w ramionach Niepokalanej. Dzisiaj zapraszam cię, byś zrobił to samo. Nie musisz być doskonały, nie musisz być świętym, musisz tylko być szczery. Powiedz Maryi, czego się boisz. Powiedz jej, co cię gryzie. Powiedz jej wszystko, to, czego nie mówisz nikomu, bo ona nie osądza, ona kocha. I w jej miłości lęk nie ma żadnej mocy. Akt konsekracji to oddanie jej swojego jutro, swojego co będzie, swojego a jeśli. To powiedzenie: Niepokalana, prowadź mnie, dokądkolwiek pójdziesz, tam pójdę. Cokolwiek zrobisz, ufam, bo wiem, że Ty kochasz mnie bardziej, niż ja sam potrafię. I w tej chwili lęk przestaje być wrogiem, staje się drogą do większej wiary. Posłuchaj tych słów i powtórz je w swoim sercu. Niepokalana, oddaję Ci mój lęk, oddaję Ci mój strach przed przyszłością, oddaję Ci moje obawy o zdrowie, o rodzinę, o to, co będzie jutro. Wszystko to już nie jest moje, jest Twoje. Prowadź mnie, a ja pójdę. To nie są puste słowa. To jest modlitwa mocy, modlitwa, która otwiera niebo. Bo kiedy Ty oddajesz, Bóg może dawać. Kiedy Ty puszczasz, łaska może wejść. Kiedy Ty przestajesz się trzymać lęku, pokój może Cię objąć. To jest tajemnica konsekracji. Im mniej trzymasz, tym więcej otrzymujesz. Święty Maksymilian mówił, im bardziej jesteś Niepokalanej, tym mniej jesteś swojego lęku. Bo lęk żyje tam, gdzie ty się trzymasz siebie.
Gdzie ty kontrolujesz, gdzie ty decydujesz. Ale kiedy powiesz niepokalana, ty decydujesz, lęk traci grunt pod nogami, bo nie ma już czego się trzymać. Więc teraz, w tej chwili, poświęć swoje życie Maryi, nie jako teorię, nie jako koncepcję, ale jako żywy, konkretny akt woli. Powiedz, od dziś nie jestem sam, jestem dzieckiem Niepokalanej i wszystko, co mam, mój lęk, mój ból, moja nadzieja należy do niej. I obserwuj, jak twoje serce zaczyna bić spokojniej. Teraz zapraszam cię, abyśmy razem wezwali świętego Maksymiliana Kolbe. On żyje, On widzi cię i On modli się za ciebie w tej chwili. Każdy, kto wzywa Jego imienia z wiarą, dostaje odpowiedź. Nie zawsze taką, jakiej się spodziewał, ale zawsze taką, której potrzebuje. Święty Maksymilianie Kolbe, módl się za nami. Ty, który znałeś lęk, ale wybrałeś miłość. Ty, który widziałeś ciemność, ale zapalałeś światło. Ty, który stałeś w obliczu śmierci, ale śpiewałeś hymny. Pomóż nam teraz. Pomóż nam uwierzyć, że lęk nie musi mieć ostatniego słowa, że jest coś większego, coś silniejszego, coś świętszego. Módlmy się o pokój. O ten głęboki, niewzruszony pokój, który nie zależy od okoliczności, który jest nawet wtedy, gdy wszystko wokół wali się w gruzy. Pokój, który przychodzi nie z rozwiązania problemów, ale z obecności Boga, z obecności Maryi, z obecności świętych, którzy nas prowadzą. Módlmy się o przebaczenie. O to, byśmy przebaczyli sobie lęk, byśmy przestali się obwiniać, że się boimy, byśmy zrozumieli, że lęk to nie grzech, ale zaproszenie do głębszej wiary. Święty Maksymilianie, Ty to wiedziałeś. Pomóż nam to zrozumieć. Pomóż nam przemienić strach w dar. Święty Maksymilianie Kolbe, prosimy Cię dzisiaj o wstawiennictwo za każdym człowiekiem, który ogląda to w strachu. Za tym, kto budzi się w nocy z sercem bijącym jak młotem. Za tym, kto boi się otworzyć kopertę, odebrać telefon, spojrzeć prawdzie w oczy. Za tym, kto czuje, że już nie ma siły. Prosimy Cię, módl się za nim. Niech światło Kolbego rozproszy ciemność w jego domu. Niech dotknę każdego kąta, każdej myśli, każdego wspomnienia. Niech tam, gdzie był lęk, będzie pokój. Tam, gdzie była rozpacz, będzie nadzieja. Tam, gdzie była samotność, będzie obecność Boga. Niech ten dom, ten fizyczny dom i ten duchowy dom serca stanie się sanktuarium. Módlmy się też o uzdrowienie, o uzdrowienie wspomnień, które karmią lęk, o uzdrowienie ran, które każą nam wierzyć, że zawsze będzie tak źle, o uzdrowienie tego miejsca w sercu, które mówi: Nie zasługujesz na pokój. Święty Maksymilianie, Ty wiesz, co to znaczy cierpieć. Pomóż nam zrozumieć, że cierpienie nie jest karą, że może być drogą do większej łaski. I módlmy się o bliskich, o tych, których kochamy, a którzy też żyją w lęku. O dzieci, które nie rozumieją, dlaczego mama jest smutna. O rodziców, którzy boją się o przyszłość swoich dzieci. O małżonków, którzy nie wiedzą, jak naprawić to, co pękło. Niech Niepokalana ogarnie każdą rodzinę i przyniesie pokój. Boże, przez wstawiennictwo świętego Maksymiliana Kolbe prosimy Cię, zabierz od nas lęk, który paraliżuje, lęk, który odbiera nam sen, uśmiech, zdolność do kochania, lęk, który sprawia, że chodzimy po życiu jak cienie, a nie jak dzieci światła. Zabierz to wszystko i daj nam odwagę żyć naprawdę. Niech każdy człowiek, który teraz słucha tej modlitwy, poczuje falę pokoju przepływającą przez swoje ciało. Niech poczuje, jak napięcie opuszcza jego ramiona, jak strach opuszcza jego umysł, jak smutek opuszcza jego serce. Niech w to miejsce wejdzie światło, czyste, jasne, niezniszczalne światło Twojej łaski. Prosimy Cię, Panie, o dar rozróżniania, abyśmy potrafili odróżnić prawdziwy lęk od fałszywego. Prawdziwy lęk ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Fałszywy lęk opowiada kłamstwa o tym, kim jesteśmy i czego jesteśmy warci. Naucz nas, Boże, słuchać tylko prawdy. Naucz nas wierzyć, że jesteśmy kochani, bez względu na wszystko. I na koniec, Panie, prosimy o to, byśmy stali się światłem dla innych, by ktoś, kto zobaczy nas dzisiaj, pomyślał, on ma pokój, chce tego samego. By nasza przemiana była świadectwem, by lęk, który dzisiaj oddajemy Niepokalanej, jutro stał się źródłem nadziei dla kogoś innego. Niech tak się stanie. Niepokalana, Matko wszystkich, którzy cierpią, Matko wszystkich, którzy się boją, Matko wszystkich, którzy szukają światła, słuchaj nas dzisiaj. Widzisz nasze serca, widzisz nasze łzy, widzisz to, czego nie mówimy głośno. I właśnie dlatego jesteś tu, bo Ty przychodzisz nie do doskonałych, ale do tych, którzy potrzebują. Bierzesz teraz w swoje ręce każdy lęk, który tutaj został wypowiedziany, każdy lęk, który został tylko pomyślany, każdy lęk, który jest tak głęboki, że nie ma dla niego słów. Bierzesz to wszystko i zamieniasz w pokój, bo taka jest Twoja moc, taka jest Twoja miłość, taka jest Twoja obietnica. Święty Maksymilianie Kolbe powiedział, gdzie jest Niepokalana, tam jest zwycięstwo. Dzisiaj prosimy Cię, Maryjo, byś odniosła zwycięstwo w naszych sercach, by lęk został pokonany nie przez naszą siłę, ale przez Twoją.
by ciemność została rozproszona nie przez nasze wysiłki, ale przez Twoje światło, by pokój, który dajesz, był trwały i niezniszczalny. Amen. Niech tak się stanie. Niech każdy, kto odmówił tę modlitwę, poczuje zmianę. Może nie natychmiastową, może nie spektakularną, ale realną, prawdziwą, głęboką. Niech wie, że coś się zmieniło, że lęk już nie ma tej samej mocy, że światło weszło i że ono zostanie. Są ludzie, którzy odmówili tę modlitwę i zmienili swoje życie. Nie opowiem ci teraz o cudach w sensie spektakularnym. Opowiem ci o cudach cichych, o cudach, które dzieją się w sercu, bo to są najważniejsze cuda, te, których nikt nie widzi, ale które zmieniają wszystko. Był człowiek, który przez lata nie mógł zasnąć. Lęk budził go co noc o 3:00 nad ranem. Myślał, że oszaleje. Aż pewnego wieczoru natknął się na to nagranie, odmówił modlitwę konsekracji i tej nocy, po raz pierwszy od miesięcy, spał spokojnie. Nie dlatego, że problemy zniknęły, ale dlatego, że przestały być jego, stały się Niepokalanej. Była kobieta, która bała się wyjść z domu. Lęk przed światem był tak wielki, że zamknęła się w czterech ścianach, ale słuchała tej modlitwy każdego dnia i pewnego dnia otworzyła drzwi. Wyszła, nie na długo, ale wyszła. I powiedziała, to nie ja to zrobiłam, to Maryja mnie wyprowadziła. I miała rację. Był ojciec, który bał się, że zawiedzie swoją rodzinę, że nie jest wystarczająco dobry, wystarczająco silny, wystarczająco mądry. Ten lęk zjadał go od środka, ale gdy poświęcił swoje ojcostwo Niepokalanej, coś się zmieniło. Nie stał się nagle doskonałym ojcem, ale stał się ojcem w pokoju. I to wystarczyło, by jego dzieci poczuły różnicę. Dzisiaj zapraszam cię, byś podzielił się swoim światłem w komentarzach. Napisz: światło zwycięża ciemność. To nie jest puste hasło. To jest świadectwo, to jest wyznanie wiary, to jest deklaracja, że lęk nie ma ostatniego słowa, że ty wybrałeś coś innego, że wybrałeś światło. Nie musisz opowiadać całej swojej historii, nie musisz wyjawiać tajemnic. Po prostu zostaw znak, jeden komentarz, jedno zdanie, bo kiedy ty to napiszesz, ktoś inny to przeczyta i pomyśli, ja też mogę. I tak światło rozprzestrzenia się dalej. Nie przez wielkie gesty, ale przez małe akty odwagi. Są ludzie, którzy czytają te komentarze i płaczą, bo widzą, że nie są sami, że ktoś inny też się boi, ktoś inny też ma lęk, ktoś inny też szuka pokoju. I nagle ciemność nie jest już taka straszna, bo widać w niej inne światła, inne świece, innych ludzi, którzy idą tą samą drogą. Twoje świadectwo to dar, nie dla ciebie, dla kogoś innego. Dla tej osoby, która jutro znajdzie to nagranie i będzie na krawędzi. I zobaczy twój komentarz. I pomyśli, Może jest nadzieja i będzie miała rację, bo Ty dałeś jej tę nadzieję, nie przez swoją siłę, przez swoją szczerość. Teraz módlmy się o wyzwolenie. O wyzwolenie od lęku, który nie pochodzi od Boga, od strachu, który jest kłamstwem, od obaw, które są szeptami wroga. Prosimy Cię, Panie, wyzwól nas, nie przez naszą moc, ale przez Twoją, nie przez naszą sprawiedliwość, ale przez Twoją łaskę. Niech krzyż Chrystusa będzie Twoją tarczą, a Niepokalana Twoim schronieniem. Kiedy lęk przyjdzie, a przyjdzie, bo żyjemy w świecie zranień, nie stój sam. Stań pod krzyżem, stań w płaszczu Maryi. Tam żaden lęk nie może cię dotknąć, nie dlatego, że go nie czujesz, ale dlatego, że czujesz coś większego. Święty Maksymilian Kolbe mówił: krzyż jest kluczem, który otwiera niebo, a lęk jest zamkiem, który próbuje je zamknąć. Ale kiedy ty trzymasz krzyż, kiedy naprawdę go ściskasz w swoim sercu, żaden zamek nie może się zatrzasnąć, bo moc Chrystusa jest większa niż jakakolwiek ciemność. Prosimy dzisiaj o ochronę, o ochronę naszego umysłu przed myślami, które nas niszczą, o ochronę naszego serca przed wspomnieniami, które nas paraliżują, o ochronę naszej duszy przed kłamstwami, które mówią, że nie ma ratunku. Niech aniołowie otoczą nas, niech święci wstawiają się za nami, niech Niepokalana trzyma nas w swoich ramionach. W imię Jezusa Chrystusa rozkazujemy każdemu lękowi: odejdź, nie masz tu miejsca, nie masz tu władzy. To serce należy do Boga. Ten umysł jest świątynią Ducha Świętego. Ta dusza jest naznaczona krzyżem. Odejdź lęku, odejdź strachu, odejdź ciemności. W imię Jezusa odejdź. Niech na miejsce lęku wejdzie pokój, na miejsce strachu odwaga, na miejsce ciemności to światło. Niech każda myśl, która kradła ci sen, zostanie zastąpiona myślą o dobroci Boga. Niech każde wspomnienie, które raniło, zostanie uzdrowione przez łaskę. Niech każda rana zamieni się w bliznę, która świadczy: przeżyłem. Jestem silniejszy. Módlmy się też o ochronę naszych domów. Niech w każdym pokoju, w każdym kącie będzie obecność Maryi. Niech tam, gdzie był niepokój, będzie cisza. Tam, gdzie była kłótnia, będzie zgoda. Tam, gdzie była rozpacz, będzie nadzieja. Niech nasz dom stanie się małym Niepokalanowem, miejscem, gdzie Bóg mieszka i działa. I niech ochrona ta obejmie także tych, których kochamy, naszych rodziców, nasze dzieci, nasze małżeństwa, nasze przyjaźnie. Niech każdy człowiek, który jest związany z naszym sercem, będzie otoczony płaszczem Niepokalanej. Niech żaden lęk nie może im zaszkodzić. Niech żadna ciemność nie może ich pochłonąć. Niech będą bezpieczni w jej miłości. Teraz zamknij oczy.
I wyobraź sobie coś pięknego. Wyobraź sobie, że stoisz w ciemnym pokoju, ale w twoich rękach trzymasz świecę. Mała świeca, krucha, drżący płomień, ale świeci. I to światło, choć małe, rozprasza ciemność wokół ciebie. Widzisz to? Teraz wyobraź sobie, że ktoś inny wchodzi do tego pokoju i on też ma świecę i zapalasz jego świecę od swojej. I nagle jest jaśniej. Potem przychodzi kolejna osoba i kolejna i każdy zapala swoją świecę. I pokój, który był ciemny, staje się pełen światła. Tyle światła, że nie ma już miejsca na cień. To jest Kościół, to jest wspólnota wiary, to jest siła modlitwy. Twoja świeca, twoja wiara może wydawać się mała, ale kiedy połączysz ją z innymi, staje się potężna. Kiedy modlisz się razem z tymi, którzy oglądają to nagranie, jesteś częścią czegoś większego, części armii światła. Wyobraź sobie teraz, jak to światło, to światło wszystkich świec, wszystkich modlitw, wszystkich serc, przenika każdy kąt twojego życia. Dotyka twojego domu, dotyka twojej pracy, dotyka twoich relacji, dotyka twoich lęków. I każdy lęk, którego dotyka, rozpływa się jak mgła w słońcu. To jest znak, że święty Maksymilian Kolbe modli się teraz za ciebie. Widzisz to światło? Ono nie pochodzi od ciebie. Pochodzi przez ciebie, pochodzi od Boga. To On jest źródłem. Ty jesteś tylko naczyniem, ale jakim pięknym naczyniem, jakim ważnym naczyniem, bo przez ciebie ktoś inny może zobaczyć światło. Przez ciebie ktoś inny może uwierzyć, że jest nadzieja. Wyobraź sobie, że to światło teraz otacza twoją rodzinę. Widzisz ich twarze, tych, których kochasz. Może są daleko, może są blisko, ale światło ich dosięga. Światło Niepokalanej owija ich jak płaszcz. I chronią ich, i pociesza, i przekształca, bo kiedy ty się modlisz, oni dostają łaskę, nawet jeśli o tym nie wiedzą. Wyobraź sobie także, że to światło wraca do ciebie, że ogarnia cię od stóp do głów, że wchodzi do twojego serca i rozświetla każdy zakamarek, każdą ranę, każdy lęk, każdą tajemnicę i mówi: znam cię, kocham cię, jesteś mój. To głos Boga, to głos, który zawsze mówił do ciebie, ale dziś, może po raz pierwszy, naprawdę go słyszysz. I na koniec wyobraź sobie, że to światło nie gaśnie, że towarzyszy ci, gdy wstaniesz z krzesła, gdy wrócisz do swoich obowiązków, gdy zmierzysz się z kolejnym dniem. Ono jest z tobą, zawsze, bo raz zapalona świeca nie gaśnie łatwo, a świeca zapalona przez Niepokalaną jest wieczna.
Boże, spraw, abyśmy byli światłem w ciemności jak święty Maksymilian Kolbe. Niech nasze życie z całą jego słabością, z całym jego lękiem stanie się świadectwem Twojej łaski. Niech ktoś, kto nas zobaczy, pomyśli nie o nas, ale o Tobie, bo tylko Ty jesteś godny chwały. Dziękujemy Ci za tę modlitwę, za ten czas, za to, że pozwoliłeś nam spotkać się tutaj, w tym duchowym miejscu, gdzie serca otwierają się na łaskę. Dziękujemy za świętego Maksymiliana Kolbe, który nas prowadzi, za Niepokalaną, która nas kocha, za Ciebie, Boże, który jesteś początkiem i końcem wszystkiego. Prosimy Cię, niech ta modlitwa przyniesie owoce. Niech każdy, kto ją odmówił, poczuł zmianę. Niech lęk, który dzisiaj oddaliśmy Tobie, nigdy już nie wrócił z taką samą siłą. Niech w jego miejsce weszła wiara, głęboka, niewzruszona wiara, która mówi: nie wiem, co będzie jutro, ale wiem, że Bóg jest i to wystarczy. Niepokalana, prowadź nas. Święty Maksymilianie Kolbe, módl się za nami. Boże, błogosław nam i zachowaj nas w swoim pokoju, teraz i na wieki wieków.